Panie i panowie, zapraszam wszystkich chętnych do obejrzenia i do kupienia, bo taka okazja szybko się nie trafi. Stan igła, nic nie puka, nic nie stuka. Palec pierwszego, blacha ocynk. Panie, do igły to mu daleko. Chcesz pan nowy, to idź do salonu.
A który to rocznik?
Panie, młody. W jego wieku panu by nawet piwa nie sprzedali.
Dzisiaj jestem tylko wspomnieniem, echem dziecięcych lat. Kiedyś byłam twoim marzeniem, do mnie należał świat. Świat twoich zabaw, myśli i słów, pierwszych radości i pięknych snów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szarym pamięci tle, pośród wyblakłych przeźroczy, zobaczysz właśnie mnie.
Memory, find, siara i wszystko jasne.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. With a pillow and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so. Push it back on it, bring it back on it. Give me the thing, because I want to lock on it, wind it, wiggle it, set the track on it. Two more shot, now we in a hot on it. Two girl and I'm ready for jump on it. Two to my word, I'm ready for jump on it, ready for run on it, ready for jump on it. Tag team in fire truck, we pump on it. Hands up high, we burning up the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. With a pillow and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push It on me if it feels alright.
Dobra, no to witamy. Sieczkarnia John Deere pięćdziesiąt siedem trzydzieści, zakupiona bodajże we wrześniu od Roberta z Agrosowróg. No co, no sieczkarnia przeszła już testy polowe. Fakt, że niedużo, bo piąty pokos akurat był zbierany. Także nasypaliśmy tam którąś zbierkę po prostu po to, żeby zobaczyć, co ją boli, co jest jeszcze do poprawienia przed głównym takim sezonem. Które kwiatki tam miały wyjść, to wyszły. Były dwie rurki przetarte od orbitrolu. No i to na, nam się pociło, no to już nie, nie wyciągałem tych rurek po prostu, bo są w tak niewygodnym miejscu pod kabiną usytuowane, że ominęliśmy to, zaślepiliśmy, daliśmy węże nowe w podwójnym oplocie, także też powinny zdawać egzamin. Dalej wyciek był na obrotnicy z hydromotorku. No i co? No, żeby do niego się dostać, było trzeba zdjąć rurę, było trzeba zdjąć cały komin, wieniec, no i tutaj dopiero go tak jakoś powoli wydłubać. Widać, tutaj jest akurat ślimak i, i pompka w narożniku i niewygodnie tutaj, żeby się do niej dostać. Teoretycznie bez wyciągania tego komina by można ją wyciągnąć, ale za krótkie są węże i nie można odkręcić później po prostu śrubunków. Także wygodniej było zdjąć cały wieniec z kominem. I wymieniłem po prostu cały, cały ten hydromotorek. Robert w ramach, e, tak można powiedzieć, że gwarancji, czy, czy no gwarancji, no wziął, po prostu mi przysyłał to za darmo. Wymieniłem sobie i jest ok, na razie nic tam nigdzie z niej nie kapie. Jeszcze jest do poprawienia przekładnia, y, rewersowania, bo też tam gdzieś na uszczelniaczu, na dolnym wałku z, z niej leci. No i to by było chyba wszystko, tak? To jest maszyna ogarnięta, osłona tutaj teraz z boku jest ściągnięta na to główne koło pasowe od wentylatora, ale to, bo mi tak było wygodniej, ale osłona leży z boku. Yy, oleje wymienione, filtry, sieczkarnia z tylnym napędem hydraulicznym, bo hydraulicznym, ale jest i nawet działa, bo na takim mokrejszym terenie na łąkach patrzyliśmy, no to, no to ciągnie. Bęben założony nowego typu, co druga kosa. No fajnie, fajnie to idzie. Sieczka, jeżeli chodzi o sieczkę, no to czy, czy tam Fortschritt, czy ta, no to robi jednakowo, to tam nie ma, nie ma znaczenia większego, tylko że maszyna jest dużo wydajniejsza. Silnik dwieście dwadzieścia trzy bodajże albo dwieście czterdzieści koni, już teraz nie chcę, nie chcę skłamać. Turbo No, na hydrostacie elektrozawory, rura hydraulicznie z guzika sterowana. No fajnie idzie, no jest wydajność większa. Jeżeli chodzi, mówię o Fortschritta, sieczkę robił bardzo fajną. Bardzo fajny sprzęt, niezniszczony w oryginale, no ale mało wydajny na dziś, dzisiejsze czasy, jeżeli chodzi o paręnaście hektarów, żeby tym sprzątnąć na dzień, no bo też wiadomo, że w sezonie, gdzie wszystkim się spieszy, bo jest pogoda, to nikt mi też nie poświęci ani dwóch, ani trzech dni, żeby przy mnie jeździć. Także no przez to, przez to taka decyzja zapadła, że trzeba zmienić na coś większego, żeby no po prostu w jeden dzień udało nam się to łyknąć. Tym bardziej, że też, nie, no nie ukrywajmy, ta już jest trochę i wygodniejsza, no i ma detektor metalu, także ewentualnie jak jakiś coś tam po zgrabiarce, czy jakiś bolec ciągnika by wypadł, no nieważne, no jakiś materiał me- metalowy by wpadł, no to już uniknie kolizji na bębnie. No i tu jeszcze co jest do poprawienia oprócz tego uszczelniacza, elektromagnes wydaje mi się, że, no nie wydaje mi się, a na pewno jest uszkodzony, bo jak jest ciepło, to nie ma problemu, wyrzuca za pierwszym razem. Teraz jak takie są no już chłodniejsze dni jesienne, wiadomo, że jej się nie zapala zimą, no ale jak teraz wyjeżdżałem, żeby ściągnąć tą obrotnicę, no to któryś raz stykał, nim załapał, no nie ma, nie, nie może po prostu, nie styka dobrze i nie może wyrzucić, ale to tam, mówię, nie używa się tego zimą, jak były cieplejsze dni, problemu nie było, wyrzucał bez problemu. Nawet spróbujemy to teraz zapalić. Jeszcze podejdziemy z drugiej strony na pompę paliwową, zobaczymy. Tak to jest maszyna w jednym kawałku ogarnięta, tylko no, przejrzeć ją, trochę przeserwisować, poprawić po swojemu. No i już, no zobacz, zresztą mówię, no testy przeszła pomyślnie, no wiadomo, że to nie, nie robiło nie wiadomo ile, nie kosiła cały Boży dzień, ale no już co nieco wyszło, wiadomo o co chodzi, co jest do poprawienia, a co jeszcze wyjdzie, no w trakcie ewentualnie y, jakichś robót polowych, no to, no to się okaże. Mówię, słucha, jak ogarłem ją, umyłem, wymieniłem, tutaj były, tutaj właśnie są te rurki od y, hydrostatu, od hydrostatu, ojej, od orbitrolu, które się przetarły i one idą pod kabinę, mówię, za dużo by było dubaniny, by trzeba kabinę podnosić, żeby je tam stamtąd wyciągnąć. No to poszły węże tutaj króćce i, i tak samo zdaje egzamin. No i do tej przekładni ewentualnie by trzeba zobaczyć, Do tej rewersowania, no bo mówię, na bodaj na tym dolnym wałku od środka po prostu jest uszczelniacz uszkodzony i nawet widać po betonie, no na, na kapie z niej, no. Muszę wziąć to na jesień, na jesieni, no nie, już teraz to zima przyszła, wiosną znaczy się, jak będzie trochę więcej może czasu gdzieś i cieplej, to wyjadę po prostu rozdłubię, ro, tą skrzynię trzeba na pół rozłupać i ten uszczelniacz wymienić. No to chyba tak wsio, no zobaczymy, zobaczymy, możesz najwyżej Sebek podejść, zobaczyć w środku, czy już coś nagrywałeś tam ze środka. No to jak, jak chcesz, to możesz podejść, zobaczyć yy, i przerzuć mi masę.
Nagrywałem, ale to można jeszcze coś.
Zobaczymy, jak ona zagada. Na życie to mówię, ten elektromagnes teraz będzie przepuszczał, no ale zobaczymy.
Tak.
Uuu, tak samo tu jest niedokręcone. Zobaczymy teraz.
Ja.
Amerykańcy jak to Amerykańcy, dawkę rozruchową mają super. No, trochę jeszcze przybiera na obrotach. Jak jest zimna, ale to chwilę na regulatorze tak porobi, tą dawkę rozruchową jeszcze sobie puszcza i za chwilę będzie chodziła równo. Jak się rozgrzeje, to zero dymu, nie, nie kopci. A mówię, na zimnym jak to stary kup silnika jeszcze, jeszcze sobie dyma tam puszcza. No nie tak jak I F A, bo I F A jak zapali, no to podwórka nie widać, a po nagrzaniu dymu też jest zero. Weź sobie Roberta, sobie tego.
Detektor teraz jest włączony, akurat tu jest w narożniku. Widać przycisk. Cała wajcha od hydrostatu. Podnoszenie podbieracza, opuszczanie. No i, i tyle, no co, trzy, czterobiegowa skrzynia biegów na hydrostacie, y, załączanie niby mechaniczne wajchą bębna yy, z kosami, ale jest hydraulicznie, bo siłownik napina, yy, napina pasy. I tak samo jest rewersowanie i załączanie, załączanie całego właśnie detektora. Rewersuje się niby mechanicznie, ale jest hydraulicznie i załącza do przodu. No i jazda, no nic więcej. Co tu, tutaj mamy yy, obroty silnika, osiemset trzydzieści teraz ma prędkość i to wszystko. No. Prosta, prosta maszyna. Leciwa, bo leciwa, ale na moje gospodarstwo, jeżeli chodzi yy, na własną potrzebę, to wystarczająca. Rura hydraulicznie składana, także jest na pompkę, ale będzie to przerobione, bo tu rozdzielacz ktoś dołożył. Podejrzewam, że była przystawka sześciorzędowa dziobowa hydraulicznie składana. Oryginalnie nie miał nigdzie rozdzielacza, żeby to się składało. Ktoś tutaj dłubał, dołożył. Rozdzielacz jest tam w podłodze. Jest wypuszczona jedna sekcja z eurozłączem na, na zewnątrz. Także podlepnę się pod to yy, wężem i rura się będzie składała i rozkładała z kabiny. Dobra, to by było chyba wszystko. No i tutaj mamy Fortschritta, tego, którym kosiłem sześć sezonów. No mówię, maszyna w pełni sprawna do samego końca, tylko no niestety teraz musiał spod garażu wyjechać, bo wjechała tamta maszynka. No i patrzę, no sprzedać to, no bo po co nam dwie takie maszyny, jeżeli ktoś by był chętny, ma też taką, a jest już wytłuczona maszyna, to śmiało może ode mnie to wziąć, jeżeli ma przystawkę do kukurydzy, no to najwyżej sobie przepnie i będzie to jechał ten silnik. Silnik deka oleju nie bierze, gdzieś tam jakiś wyciek ma na pół bloku, lekko się poci, ale przez cały sezon oleju nie dolałem nic. Rozrusznik założony jest, no niby obudowa jest oryginalna, yy, tylko ma założony cały stojan, wirnik, wszystko jest przerobione na yy, rozrusznik od, no cały środek ma założony od Tatry V osiem, ma osiem K W, także z odpalaniem teraz się skończyły problemy, nie zawiesza się, uderzenie jest, fakt, że musi mieć dwa dobre akumulatory, naprawdę duże na ten rozrusznik, ale jak, jak są akumulatory jak się należy, to uderzenie jest takie, że pali tam od strzała i teraz nie ma problemu, że co chwila jakieś y, tam albo się zwarcia robią, albo się zawieszał elektromagnes, albo zacinał się, no cuda tam się z tymi rozrusznikami oryginalnymi działy, działo. Teraz no mówię, nic, nic tam takiego miejsca, nie ma miejsca. No mówię, jest w oryginale jedynie siatki, tylko z tyłu były pomalowane, bo to przeważnie u nich ludzie jak zakładali przyczepy z tyłu, to gdzieś tam zahaczyli, pogięli te siatki, a tak to tak jak widać na łańcuchach jeszcze jest farba. Środek, nie środek, no nigdzie nie był malowany, o, koła oryginalne, widać po wariatorach. Jedynie co ja tu skrzynię rewersowania też wymieniałem, bo się tarczki skleiły. No i, no i to wszystko, no. To wszystko palić, zakładać przystawkę do kukurydzy i jechać. Ewentualnie ja tylko jej do trawy używałem, dlatego tylko mam podbieracz ze zaczepem. Tak jak widać gdzieś tutaj, ja tego nie myłem, nie szykowałem, żeby wszyscy też widzieli. O, widać, że gdzieś tam leciało na tej połówce bloku, no nie? A tak to w pełni sprawna. Tylko mówię, akumulatory założyć, palić i odjazd. Y, tu jest rura, rura od yy, John Deere'ki. Tu ją wywiozłem, bo zresztą jak już jest ściągnięta, takie zaprawki powinna mieć porobione, wstawki powspawywane, bo też gdzieś tam już wyleżała się i jest, no lichawa jest. Trzeba to po prostu powspawywać, wypiaskować ją, umalować jak się należy epoksydem, później ją w kolor wrzucić, bo tak to będzie rdzawiała. Może z daleka tego nie widać, ale są takie, takie mankamenty, no mówię, no posmarkane. Ja nie lubię, żeby, żeby to tak było. Tutaj nieszczelna jest ta rura, trzeba ją zrobić jak się należy, ewentualnie o, to jest ten siłownik z tą pompką yy, hydrauliczny. No wyrzucę po prostu tą pompeczkę i, i wąż dłuższy pod tamto eurozłącze podpiąć. Uszczelnić siłownik i tutaj wyrzucę Wyrzucę ten elektryczny napęd od, od daszku i założę silnik po prostu też elektryczny, ale ze, bezpośrednio do daszku, nie przez przekładnię, przez linkę, bo no to jakoś tam nie zdaje za bardzo egzaminu. Chwilę się linka luźna zrobi, jak popuszcza się daszek, to ta masa, jak go odgina, to ciężko w przyczepę trafić. No, no niewygodnie jest na tym. Na sztywno siłownik założyć z elektrycznym siłownikiem i to wtedy będzie miało ręce i nogi. No i to chyba wszystko, no, co chcieliśmy powiedzieć, pokazać. Dziękujemy za oglądanie i pozdrawiamy.